Internet to jest taka działka, w której czas widza jest ograniczony. My wszyscy walczymy o ten sam tort. I teraz kto zrobi to lepiej, ten dostaje czas widzów. Bo na przykład wczoraj był taki moment, w którym jest niedziela wieczór, bardzo, że tak powiem, płodny czas, jeżeli chodzi o dodawanie filmów. I ludzie, wczoraj ja dodałem swój podcast i dodali też, nie wiem, chyba 5 czy 6 bardzo znanych kanałów też dodało film i mój film praktycznie zniknął przez to. Tak jak powiedziałem, my walczymy o ten sam kawałek tortu. I są dwie grupy, wiesz, ludzi, youtuberów. Tacy, od których czujesz naprawdę dużą życzliwość a propos swojej pracy. Na przykład serdecznie pozdrawiam Cyprian Majcher, jeden z topowych teraz przedstawicieli podcastowej sceny w Polsce. Kurczę, super, rozmawiamy ze sobą, dzwonimy do siebie, wymieniamy się doświadczeniami, nie ma takiego poczucia konkurencyjności. Żurnalistom pisałem kilkukrotnie i zazwyczaj to były bardzo suche wiadomości. Może nie miał czasu, ja też często, często wielu osobom nie odpisuję, ale to były bardzo suche wiadomości, nie ma takiej w ogóle stopy jakiejś koleżeńskiej, takiego właśnie chęci, ej, my współpracujemy o jedną rzecz, nie? Więc w youtuberach w ogóle jest bardzo duża konkurencyjność między sobą. Znam youtuberów, którzy są na tej scenie od lat, od lat, praktycznie od początku. I zauważyłem, że im ktoś jest dłużej, tym mniej ufa ludziom. Ufa ludziom w tym świecie i z tych takich bardzo dużych youtuberów, dinozaurów tak zwanych, wielu osób zrobiło się po prostu w jakimś tam procencie takimi samotnikami. Nie chcą mieć do czynienia, bo wydaje mi się, że wielokrotnie się na tych ludziach przejechali. Nie?